Bomba wędruje w górę, także kiedy tylko wszyscy uczestnicy zajmą swoje miejsca, sędzia starter będzie mogła rozpocząć ten wyścig. W międzyczasie zdaje się, że Delikt wszedł, podchodzi Wisteria i jeszcze tylko Donatello. I końcówka bardzo sprawnie, także mamy komplet uczestników w maszynie startowej, czternaście koni i czternaście jeźdźców czeka na sygnał do startu. Uwaga, uwaga, czekamy na sygnał do startu, czekamy, aż drzwiczki w maszynie startowej się otworzą. Tak też się dzieje i gonitwa się rozpoczęła. Na prowadzeniu jest oznaczona numerem siódmym Echwita, na drugim miejscu Diafora, na miejscu trzecim galopuje Złota Aura, chociaż jest teraz wyprzedzana przez Echistkę oraz przez Mahimę. Do celownika pozostało prowadzącym koniom, ponieważ mocno rozciągnie, rozciągnęła nam się stawka, jeszcze nieco ponad tysiąc metrów. Prowadzi od startu oznaczona numerem siódmym Echwita pod Erbolem Zamudinem Ulu, na drugim miejscu Diafora, na miejscu trzecim jest Echistka, na pozycji czwartej galopuje, zdaje się, że Donatello, na miejscu piątym jest Mahima. Dalej odstęp, na szóstej pozycji Złota Aura, na siódmym jest Santorini J R, a dalej już mocno, mocno rozciągnięta stawka, ale czoło jej wychodzi na prostą finiszową, pozostało pięćset pięćdziesiąt metrów do celownika. Przy kanacie na prowadzeniu jest wciąż Echwita, ale po zewnętrznej bardzo mocno atakuje ją Diafora. Środkiem próbuje jeszcze przyspieszyć także Echistka. czterysta metrów przed celownikiem jeszcze broni się Echwita. Mocno jest atakowana przez Echistkę oraz Diaforę. Echwita, Diafora oraz Echistka. To jest prowadząca trójka na dwieście metrów przed celownikiem. Środkiem toru Dioriska, em, przepraszam, Echistka próbuje jeszcze wyprzedzić Echwitę, ale Echwita się broni e, i prowadzi. Echwita, Echwita zmierza po zwycięstwo. Wygrywa Echwita na drugim, Echistka na trzecim, Diafora na czwartym, Donatello.
Oznaczona numerem siódmym Echwita z miejsca do miejsca zwycięża w tym wyścigu pod starszym uczkiem Erbolem Zamudinem Ulu, trenowana przez Wiesława Kryszyłowicza. Zaczekajcie Państwo na oficjalne potwierdzenie rezultatu przez Komisję Techniczną. Na drugim miejscu Echistka, oznaczona numerem ósmym, i na trzecim miejscu Diafora, oznaczona numerem czwartym.